To nie nasz pierwszy raz, kiedy gramy finał, także nie czujemy jakiejś specjalnej presji. Myślę, że wszyscy czujemy się tak jak każdego innego dnia. Nasze przygotowania polegały głównie na analizie gry przeciwnika. Nie byliśmy w stanie trenować składem, którym występujemy dzisiaj ze względu, że gramy z jednym graczem zastępowym, także po prostu zagramy swoją grę i zobaczymy, co z tego będzie. Nasze mocne strony to na pewno zgranie między botem i dżunglą, a te słabe to, to będą oczywiście nasze dwie nowe solo linie, które tak naprawdę są dużym znakiem zapytania i, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ten mecz pokaże, kto jest najlepszą polską drużyną.